Siemanko, z tej strony DżoDżo, witam Was w kolejnym filmie informacyjnym, filmie ważnym, o tyle ważnym, że nawet złamałem swoją zasadę i wspomniałem o nim w recenzji. W recenzjach staram się nie mówić takich rzeczy bieżących, gdzie będę, co będę robił, no ale wyjątkowo przypomniałem o tym filmie, bo film jest o tyle ważny, że dotyczy kanału, dotyczy tego, co dalej będzie działo się na kanale, a mianowicie jego rozbudowy. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Myślałem od dłuższego czasu tak naprawdę na tym, ponieważ yy, chciałbym się rozwijać, chciałbym się bardziej rozwijać, zdobywać większe ilości widzów. Myślę, że mam pewne predyspozycje do tego, żeby gdzieś na tym YouTubie wędrować w górę i w górę i w górę, a jednak zdaję sobie sprawę, że same kostki, no samymi kostkami świata nie zwojuję. Kostki przy realiach aktualnych pozwolą mi może na maks pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów w Polsce. Myślę, że nawet mniej, bo dużo tych kont jest. Wzoruję się, powiem szczerze, na Sajwie, który ma tam czterdzieści chyba tysięcy widzów, więc prawda jest taka, że ciężko będzie ponad tą jego widownię wyjść i to może mniej więcej oddawać ile speedcuberów tych, którzy oglądają, a też na pewno większość tych subów jest pusta, tak samo jak u mnie, bo widać to po wyświetleniach. Chciałbym się rozwinąć i dlatego chciałbym rozbudować kanał. Myślałem na początku o założeniu drugiego kanału, ale stwierdziłem, że przy pewnej pomocy stwierdziłem, że jednak mam niezbyt duże zasięgi, nie mam aż tak szerokiej widowni i jeszcze by chyba za wcześnie, żeby rozbijać moją twórczość na kilka kanałów. Zresztą ja podejrzewam, że też miałbym większy problem utrzymać kilka kanałów równocześnie niż jeden kanał, a z bardziej różnorodną tematyką. Za tutaj bardzo chciałbym podziękować w ogóle Tomkowi Wilczyńskiemu z kanału Ekspertyza, bo on powiedział bardzo fajne słowa, które mnie przekonały do tego, żeby zostać w obrębie jednego kanału. I on powiedział, że wchodząc na ten kanał nie widzi nazwy DżoDżo recenzję kostek, tylko po prostu DżoDżo. I to mnie przekonało, że w zasadzie, mam taką nadzieję, większość osób tak naprawdę ogląda ten kanał ze względu na mnie jako osobę, a nie ze względu na to, że pokazuję nowe kostki. Na pewno też oglądacie po te nowe kostki, ale myślę, że spora część osób, która ogląda ze względu na mnie, bo po prostu chcecie trochę posłuchać, jak coś tam głupiego mówię, jak się rozgaduję i tak dalej, i tak dalej. Dlatego chciałem rozbudować kanał. Chciałbym, żeby kostki stały się trzonem jego. Chciałbym, żeby one były jedną serią, gdzie w tygodniu dwa lub trzy filmy byłyby zawsze z kostkami dotyczące kostek. Oczywiście, jeśli byłoby dużo kostek do zrecenzowania, to tych filmów byłoby więcej, żeby nadrobić, ale chciałbym utrzymywać się przy takim poziomie dwa trzy filmy w tygodniu z kostek, co myślę, że i tak jest dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę to, co mamy na YouTube aktualnie. I zagraniczni youtuberzy, przynajmniej ci więksi, których ja tam gdzieś subskrybuję, Crazy Bad Cuber albo Red K B, oni nie wrzucają zbyt często filmów. W Polsce youtuberzy związani z kostkami też już bardzo rzadko wrzucają filmy, więc myślę, że dwa filmy w tygodniu byłyby naprawdę wystarczające. Oczywiście to, co najważniejsze, by było szybko, szybko, szybciej niż pozostałe filmy. Filmów oczywiście, tak jak wspomniałem, mogłoby być więcej, ale co pomiędzy tymi kostkami? Przede wszystkim serie, które Były? Seria, która była, czyli HobbyMaster. Chciałbym wznowić Hobby Mastera, ale w bardziej profesjonalnej odsłonie. Dlatego jeszcze musicie chwilę poczekać, bo chciałbym kupić mikrofon do aparatu. W takich warunkach domowych jakoś to brzmi, zresztą słyszycie, ale w warunkach, gdzie jesteśmy na dworze, są szumy, ludzie wkoło rozmawiają, hałasują, no już może być ciężko bez zewnętrznego mikrofonu. To samo ze statywem. Teraz aparat stoi mniej więcej na poziomie równym, na statywie takim słabiutkim tak naprawdę. Ja bym się bał pochylić ten aparat, ustawiając go na tym statywie, dlatego też nie korzystam z aparatu do recenzowania kostek. Chciałbym się wyposażyć w jakiś porządniejszy statyw, na którym nie bałbym się postawić aparatu i odejść od niego na przykład na pięć metrów. To jest podstawa, kiedy będę kontynuował Hobby Mastera. Poza tym chciałbym, żeby HobbyMaster był mniej regularny, bardziej dopracowany i przede wszystkim wykorzystywał też, wykorzystywał, może to złe słowo, ale uwzględniał inne osoby w filmach. Chciałbym, żeby osoby, które mają wiedzę na temat jakiejś hobby, występowały. Tu przede wszystkim skupiam się na youtuberach, których po części gdzieś znam, na pewno mogą pomóc mi oni w promocji mojego kanału, jak na przykład Magia Y, czyli już mamy Hobby Mastera o kartach. Krzysiek Golonka, no i mamy temat Hobby Mastera z piłką nożną. Jest takich youtuberów wiele, w ogóle jest wiele osób, które się tymi rzeczami zajmują, tymi i innymi, dlatego chciałbym te osoby wykorzystać w jakiś sposób w filmie, żeby one powiedziały co nieco o ich hobby i przy okazji mnie spróbowały nauczyć chociaż podstaw, dlatego tak by HobbyMaster wyglądał. Bądźcie cierpliwi, ja nie zapomniałem o tej serii, pokładam w niej duże nadzieje, jednak chciałbym, żeby też godnie mnie reprezentowała, żeby to nie były byle jakie filmy, bo byle jakie to ja bym mógł wypuszczać cały czas. Poza tym vlogi, które jak widzicie robię coraz częściej, są stricte informacyjne, są też vlogi związane z kostkami. Chciałbym robić takie vlogi i ogólne, jeśli wpadnie mi jakiś pomysł do głowy, będę miał jakieś przemyślenia, będę chciał się podzielić, to chciałbym czasem wrzucić takiego vloga, żeby poznać wasze zdanie. No i vlogi oczywiście związane z kostkami. I ostatnia rzecz, może najbardziej kontrowersyjna, o której więcej powiem tak naprawdę jutro, ale być może w jakiś sposób wdrożyć na kanał elementy gamingu. Ja w gry bardzo lubię grać, kiedyś grałem dużo więcej, na pewno miałem więcej czasu, ale myślę, że miałem też więcej jakiejś motywacji. To nie jest tak, że przestałem mnie gry cieszyć, ale brakuje mi pewnej motywacji. Często sobie myślę przez pół dnia, że jak wrócę do domu, to ja sobie siądę i pogram w jakąś grę. Odpalam tą grę, pogram dziesięć minut i w zasadzie już mi się odechciewa, albo często nawet nie odpalam tej gry. Dlatego chciałbym jakoś spróbować kanałem podbić moją motywację do tego, że jeszcze w gry grać. Nie wiem, czy będą tu jakieś typowe serie, zagrajmy w jakąś grę, będziemy przechodzili tą grę, ale na pewno będzie pewna działalność, o której dowiecie się jutro w jutrzejszym filmie informacyjnym, związana z pewną stroną, która powstała w Polsce dość niedawno. A poza tym myślę raczej o formie streamów, czyli te gry wprowadzać jako jakieś streamy raz w tygodniu, może coś postreamować. Lubię grać w Hearthstone'a, wiem, że to jest popularna gra.
W inne gry, jakieś starsze też sobie grywam, więc takie streamy byłyby fajne, bo miałbym z wami bezpośredni kontakt, mógłbym sobie poodpowiadać na wasze pytania, trochę się od was dowiedzieć, wymienilibyśmy się zdaniami, no a przy okazji pograłbym w jakąś grę, pokomentował i mam nadzieję i myślę, że dwie strony by na tym po prostu skorzystały. To by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, co sądzicie o tych zmianach. Mnie się te pomysły bardzo podobają. Trochę nad nimi myślałem. Myślę, że to jest najfajniejsza forma rozbudowy tego kanału, bo jednak no, jestem świadomy, że jeśli chciałbym osiągnąć kiedyś sto tysięcy widzów czy więcej, no to niestety samymi kostkami w Polsce będzie to ciężkie do osiągnięcia, dlatego chcę rozbudowywać ten kanał. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i mam nadzieję, że takie zmiany przyjmiecie, że będą Wam się podobały. Może macie swoje pomysły na jakieś serie, na to, jak mógłbym wdrażać różnorodność na kanał, żeby ściągać widzów, nie tylko tych, którzy układają kostki. Oczywiście piszcie w komentarzach, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnych filmach, przede wszystkim w jutrzejszym filmie informacyjnym. No i tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!